Projekt, który dzisiaj omawialiśmy, dotyczył szkolenia psychologów wojskowych z obwodu żytomierskiego i z obwodu winnickiego na bazie szpitala dla weteranów w Lądku Zdroju, to szpitala Ministerstwa Obrony Polski, Obrony Narodowej Polski. Program był dwuletni, realizowany był w dwa tysiące dziewiętnastym roku i dwa tysiące dwudziestym roku. W jego ramach kilkanaście psychologów właśnie z tego regionu, z Podola i Żytomierszczyzny, brało udział z jednej strony w zajęciach teoretycznych pewnych podstaw działania psychologa w sytuacjach kryzysowych, ale z drugiej strony, co było też równie, równie ważne, bo nawet ważniejsze, psycholodzy ukraińscy brali udział również w leczeniu polskich wojskowych, w leczeniu psychologicznym i w ten sposób w praktyce mogli zobaczyć, jak to leczenie psychologiczne wygląda w Polsce. I to, co było podkreślane dzisiaj na spotkaniu, że program, który jest realizowany w Polsce, jest pewnym kompleksowym podejściem do leczenia psychologów wojskowych, to znaczy leczenia ich, leczenia ich rodzin, pewnego leczenia również z zależnościami, które się pojawiają u weteranów. I ten dwuletni program no, był początkiem, ale też dał pewne schematy działania, które, tak jak dzisiaj słyszeliśmy, również w Żytomierzu na Uniwersytecie Politechnicznym będą jednym z podstaw do nauczania przyszłych psychologów, psychologów sytuacji ekstremalnych, jak to się nazywa. Także bardzo się cieszę, że my jako Konsulat Generalny Rzeczypospolitej Polskiej w Winnicy zainicjowaliśmy ten projekt razem z panem Pawłem Żurbenko, dyrektorem Szpitala Weteranów Wojny w Berdyczowie, a nasze Ministerstwo Spraw Zagranicznych sfinansowało przy współpracy z Ministerstwem Obrony Narodowej Polski, no i oczywiście w, we współpracy z Ministerstwem Weteranów Wojny Ukrainy.